Dzień dobry, przedszkolaki. Dzisiaj na początek zapraszam Was do posłuchania opowiadania, które będzie wstępem do naszego tematu tygodnia. Musicie słuchać bardzo uważnie, bo na koniec zadam Wam kilka ważnych pytań i chciałabym, żebyście na nie odpowiedzieli. Gotowi do słuchania? Nastawiamy nasze uszy i słuchamy. Pisankowa bajeczka. Agnieszka Galica. Zajrzały wróbelki do kurnika i zobaczyły, że kura zniosła 4 jajka. 1, 2, 3, 4. 4 jajka. Ko, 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 zagdakała. Leżcie tu cichutko. I poszła szukać ziarenek na podwórku. Ale jajka myślały, że są mądrzejsze od kury. Turlały się, podskakiwały i postukiwały się stuk, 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 stuk skorupkami, aż usłyszał je kot. Miau, powiedział. Będzie z was pyszna jajecznica. Nie, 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 nie. Trzęsły się ze strachu jajka. Nie, my nie chcemy na patelnię. Uciekajcie! Ćwir, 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 ćwir! Ćwierkały wróbelki. Schowajcie się przed kotem! Ćwir, ćwir, ćwir! Nie dam się usmażyć! Zawołało pierwsze jajko i poturlało się przed siebie. Po chwili wróciło i zaśpiewało wesoło. Jestem czerwone w czarne kropeczki, nikt nie zrobi jajecznicy z takiej biedroneczki. Co ci się stało? Pytały pozostałe jajka. Pomalował mnie pędzelek kolorową farbą i już nie jestem zwykłym jajkiem, tylko wielkanocną pisanką. Drugie jajko wzięło z niego przykład i też poturlało się do pędzelka i rzekło grubym głosem. To nie jajko, tylko tygrys. Nie rusz mnie, bo będę gryzł. Teraz wyglądało jak pisankowy tygrys w żółto-czarne paski.
Brawo! Ćwir, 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 ćwir! Ćwierkały wróbelki. Ja też, ja też! Wołało trzecie. Trzecie jajko wróciło całe zieloniutkie i pisnęło. Jestem żabką, każdy to wie. Czy ktoś zieloną żabkę zje? Nie! Trzy pisanki były bardzo zadowolone. Czwarte jajko zbladło ze strachu. Pospiesz się! Ćwir, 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 ćwir! Ćwierkały wróbelki. Kot idzie! Ojej, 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 ratunku! Wołały przerażone wróbelki. Teraz na pewno kot cię zje! Tylko jedno jajko? Miau! Miauczał kot. Ugotuję cię na twardo. Trach, trach, trach! Skorupka pękła na małe kawałki i wyszedł z niej żółty kurczaczek. Zamrugał czarnymi oczkami i zapiszczał. Wielkanocna bajka! Wyklułem się z jajka. A wróbelki zaćwierkały, że w świątecznym jest koszyku pisanek bez liku. Ćwir, ćwir, ćwir. Podobało wam się opowiadanie? Mnie bardzo. Ciekawa jestem, czy wy wiecie, co to znaczy bez liku. Bo przecież w wielkanocnym koszyku pisanek było bez liku. Bez liku to znaczy, że bardzo dużo, tak dużo, że trudno policzyć. No to teraz pytania. Obiecałam wam, że kiedy skończymy słuchać opowiadania, to zadam wam pytania i dlatego musieliście bardzo, bardzo uważnie słuchać. No to teraz pytania. Co zobaczyły wróbelki w kurniku? Co tam było w tym kurniku? Kto tam był i co miał? Zastanówcie się dobrze i odpowiedzcie. A ja słucham uważnie.
Nie podpowiem wam, sami odpowiedzcie, a jeśli nie pamiętacie, posłuchajcie opowiadania jeszcze raz. A teraz już drugie pytanie. Ile jajek zniosła kura? Pamiętacie, mówiłam wam i nawet liczyliśmy na moich paluszkach. Przypomnijcie sobie szybciutko i odpowiedzcie na pytanie, ile jajek miała mama kura. A teraz kolejne pytanie. Co powiedział kot, kiedy usłyszał jajka? Co ten kot wtedy powiedział? Co chciał zrobić z jajek? Przypomnijcie sobie. Kolejne pytanie. W co zamieniły się jajka, żeby nie trafić na patelnię? Pamiętacie? Trzy jajka spotkały się z pędzelkiem i przypomnijcie sobie, w co one się zamieniły. A czwarte jajko to zupełnie inna historia. Co ono takiego zrobiło, żeby nie trafić na patelnię? No właśnie. I ostatnie pytanie. Co się stało z ostatnim jajkiem? Mam nadzieję, że pamiętacie z opowiadania odpowiedzi na wszystkie te pytania. A jeśli tak, to brawo dla Was. Jestem z Was bardzo dumna i za chwilę dostaniecie kolejne zadania. A teraz już wysyłam wielkanocne całuski. Mua, mua, mua!